Wieczór. Witam wszystkich serdecznie w wideoportalu WLC.pl, WLC 24 TV w programie Studia Karolina. Dzisiaj moim gościem jest ksiądz Sławomir Wysocki z parafii Najświętszego Zbawiciela. Witam serdecznie.
Witam serdecznie, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Proszę księdza, był ksiądz u mnie dobra półtora miesiąca temu, prawda? Na wywiadzie.
Tak, panie redaktor.
Mieliśmy okazję się poznać i porozmawiać o jakim wydarzeniu?
Tak. Wtedy rozmawialiśmy o festynie parafialnym, o Losteriadzie, czyli o uroczystości, spotkaniu skierowanym do osób starszych, młodszych, najmłodszych w naszej parafii przy Kościele Najświętszego Zbawiciela.
Mhm. Mhm. Czyli przy tej parafii przy Łokietku, w Parku Łokietka.
<laughs> Tak, to jest tak.
To może łatwiej będzie zapamiętać wszystkim albo pomyśleć, gdzie to jest. Proszę księdza, jak wtedy wyglądało, jak się odbyła ta uroczystość? Jesteście zadowoleni z niej?
Panie redaktor, ta uroczystość przeszła nasze oczekiwania, zarówno pod względem liczebności, jak również hojności sponsorów, życzliwości parafian, nastawieniu na wspólną zabawę, integrację.
Mhm.
To było wydarzenie, które dla wielu jest kolejną okazją, żeby postrzegać Kościół nie tylko w tym wymiarze liturgicznym, ale że gdzieś jest jeszcze to miejsce na takie spotkania luźne, to znaczy, żeby się poznać nie tylko między sobą, ale również dla nas, dla księży, dla parafian jest to okazja, żebyśmy się spotkali nie gdzieś z odległości ołtarza, a twarzą w twarz.
Mhm. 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 Takie bardziej integracyjne, skupiające ludzi.
Tak, to szczególnie, tak.
Mhm.
Zwłaszcza to też dla osób, które są samotne czy same.
Mhm.
To też jest okazja, żeby poznać kogoś, z kim później mogą jakieś tam relacje się wytworzyć, gdzieś tam jakieś spotkania. Te osoby wręcz poznają się.
Mhm. Mhm. Wy robiliście to w zeszłym roku? Czy to jest taka pierwsze wydarzenie, ta Losteriada?
Losteriada było pierwszym wydarzeniem, natomiast ten festyn parafialny to już było drugie wydarzenie w naszej parafii.
Mhm. Mhm, okej. Czyli macie tą cykliczność wpisaną w swoją parafię.
Tak, tak, tak.
No i teraz, drodzy Państwo, spotykamy się dzisiaj, ponieważ ja już z księdzem Sławomirem na ostatnim spotkaniu rozmawiałam właśnie na temat tego wydarzenia, które parafia organizuje. I tak jak powiedziałam, że tutaj pojawia się ta cykliczność, to tutaj w tym wydarzeniu, o którym zaraz powiemy, ja Wam pokażę od razu plakat, żebyście zobaczyli. Bal Wszystkich Świętych. Proszę księdza, to jest wydarzenie, o którym dzisiaj będziemy mówili, prawda?
Dzisiaj, tak, panie redaktor, dzisiaj chciałbym zachęcić do udziału w tym wydarzeniu, również cyklicznym, bo w naszej parafii jest to wydarzenie, które ma miejsce będzie miało miejsce po raz trzeci, jak również miejsce jest też cykliczne, Szkoła Podstawowa numer 14 na ulicy Bukowej.
Mhm. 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 A skąd pomysł na to wydarzenie, na ten Bal Wszystkich Świętych? Bo ksiądz mówi, że to już trzeci rok z rzędu, tak?
Tak.
Czy tam trzeci raz to się odbywa? Skąd pomysł?
Panie redaktor, myślę, że obserwując to, co się dzieje wokół nas, że również Ta najmniejsza, najmłodsza grupa dzieci też potrzebuje takiego spojrzenia na Kościół, doświadczenia Kościoła dynamicznego, że coś się dzieje, że ten Kościół, że ta wspólna modlitwa, bo to jest forma modlitwy, wspólna integracja, dokonuje się również poza Kościołem, że to Kościół to nie tylko tak jak dla dzieci, że czegoś muszą, czegoś im nie wolno, a wręcz przeciwnie, że jest to miejsce, gdzie można tego Pana Boga wielbić tańcem, pokazując, śpiewem, dlatego że właśnie ten taniec, śpiew, wspólna zabawa, ona wpisuje się w ten Bal Wszystkich Świętych.
Mhm. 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 Mhm.
W ten Bal Wszystkich Świętych wpisuje się również to, że zachęcamy dzieci, by przebierali się w stroje świętych, wybierali sobie świętych.
Mhm. Tak jak jest tutaj na tym obrazku.
Tak, panie redaktor. Tak, tak. I tutaj <laughs> dzieci mają dowolność, czy to aniołki, czy święty, czy święty Franciszek, czy święta Rita.
Mhm.
Tutaj już tak, był Jan Paweł II, także tutaj nie stawiamy jakichś barier, jeżeli chodzi o świętych.
No to nawet widzę chyba papież, tak? Mhm.
Trzeba też zauważyć, że są też rodzice, którzy również się przebierają za świętych ze swoimi dziećmi.
Mhm.
W pełni chcą uczestniczyć również w tym ich wydarzeniu.
Mhm. Jak to wyglądało w poprzednich latach? Dużo dzieci brało udział w tym Balu Wszystkich Świętych?
Tak, tu na frekwencję nie możemy narzekać, bo zachęcamy dzieci, tych najmłodszych już, zapraszamy wszystkich, to nie zarówno ze szkoły podstawowej, jak nawet młodszych.
Mhm. Mhm.
Zapraszamy również dzieci, które gdzieś uczą się w przedszkolach.
Mhm.
Frekwencja z roku na rok jest coraz większa. Myślę, że po tym czasie pandemii również i rodzice widzą taką potrzebę integracji dzieci choćby z rówieśnikami. To jest integracja również przy jakimś słodkim poczęstunku, żeby również dzieci miały możliwość spotkania się w swoich grupach.
Mhm. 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 Okej. Gdzieś tam poznania bliżej tego wszystkiego, co jest, można powiedzieć, boskie chyba, tak?
Tak, i <laughs> dokładnie, pani redaktor.
Mogłabym to tak określić?
I czasami jest tak, że oni z innych szkół, to jest to miejsce, gdzie oni się poznają, gdzieś tam później te relacje między nimi pozostają, nie?
Okej. To teraz jak będzie wyglądało to wydarzenie? Kiedy ono dokładnie będzie miało miejsce, proszę księdza?
Pani redaktor, wydarzenie będzie miało miejsce 28 października, to jest ostatnia sobota października.
Mhm. Czyli dzieci do szkoły nie muszą iść w dany dzień i będą miały atrakcję w postaci imprezy.
Nie, nie. Tak, tak.
Mhm.
W sumie to jest to impreza tak dwugodzinna, na którą zapraszamy ich od godziny 17 do 19.
Mhm.
Zapewniamy im też opiekę. To jest też ważne, myślę, że dla rodziców to też musi wybrzmieć, że dzieci są pod opieką nauczycieli, którzy w ramach poświęcenia własnego czasu angażują się w to, żeby wesprzeć to dzieło Od takiej strony technicznej, jak również obsługa szkoły, czy szafarze Komunii Świętej z parafii naszej, czy rodzice chętnie bardzo starają się włączyć na tyle, na ile mogą i na tyle, ile potrafią.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tak, żeby to dziecko miało poczucie bezpieczeństwa i żeby rodzice też wiedzieli, że zostawiając nawet dziecko na tym balu, że nic nie grozi.
Mhm. Że dziecku nic nie grozi.
Zarówno mamy opiekę tą opiekę taką zwykłą, jak i też medyczną.
Mhm.
Żeby...
Okej. Ksiądz mi, zanim zaczęliśmy rozmawiać, ksiądz mi powiedział, że to wydarzenie organizuje oczywiście parafia Najświętszego Zbawiciela, czyli ta parafia przy Parku Łokietka, z której ksiądz jest, plus jeszcze szkoła też.
Tak. Szkoła. Tutaj ogromne słowa wdzięczności pod adresem szkoły, dlatego że szkoła jest takim miejscem, gdzie możemy wspólnie bawić się, bo na terenie naszej parafii trudno by chyba było znaleźć takie miejsce, gdzie można by było swobodnie spotkać się z tymi dziećmi.
Mhm. Mhm.
I myślę, że dla rodziców miejsce, że szkoła kojarzy się też z takim poczuciem, że to jest to miejsce, które dzieci znają, że tam im będzie dobrze.
Okej. Czyli wydarzenie będzie się odbywało w ciągu 2 godzin, między 17 a 19. Kogo dokładnie zapraszacie?
My zapraszamy wszystkich dzieci.
Mhm.
Od dolnej granicy wieku nie stawiamy do klas ósmych.
Mhm.
Staram się, żeby to też było dla takiej grupy wiekowej, żeby starsi, no wiadomo, starsi mają inne okazje do spotkań, a żeby tu te dzieci czuły się swobodnie, czuły się bezpiecznie. Dlatego zapraszamy dzieci szkoły podstawowej, przedszkoli wraz z rodzicami.
Mhm.
Rodzice mogą również gdzieś tam uczestniczyć z nami w tym balu, jak również mogą dzieci zostawić i o godzinie 19 przyjść i odebrać, tak.
Przyjść i odebrać. Mhm. Okej, proszę księdza, jakie atrakcje będą?
Atrakcje chyba wszystkich pani redaktor nie zdradzę, żeby była jakaś ciekawość, ale myślę, że tak jak co roku będziemy się starali, zwłaszcza pan DJ, który będzie ten Bal Wszystkich Świętych prowadził również cyklicznie, bo już po raz trzeci z nami.
Okej, tak, to... Mhm.
On zawsze stara się, żeby były to konkursy, zabawy, żeby to było dynamiczne, żeby dzieci angażować zarówno tych najmłodszych, jak i najstarszych.
Mhm.
Postaramy się o tę sferę ducha, tak jak już mówiłem wcześniej, gdzieś tam rozpocząć modlitwą, ale również taki moment, żeby też posilić ciało, jakieś słodkie przekąski, słodycze, napoje.
Mhm. Okej. A to będą tylko zabawy religijne, czy będzie trochę odstępstwa do świeckości?
Nie. Pani redaktor, myślę, że będzie odstępstwo. Zawsze staramy się, żeby było też odstępstwo, także to jest...
Okej.
Jesteśmy otwarci. Tutaj to nie jest tak, że tylko.
Okej. Tu jest jeszcze napisane, proszę księdza, zapisy w kancelarii zakrystii. Czy trzeba się zapisywać? Powiedzmy to, żeby wybrzmiało, żeby wszyscy wiedzieli jak.
Proszę Państwa, rzeczywiście jest na plakatach widnieje takie stwierdzenie, żeby zapisy, ale te zapisy tam mają nam ułatwić sprawy organizacyjne, ale jeżeli przyjdą dzieci, nikt nie zostanie odesłany, przed nikim nie będą drzwi zamknięte.
Mhm.
Także zapraszamy wszystkich.
Okej. Sponsorów poszukujecie?
Szukamy sponsorów, dlatego zapraszam chętnie wszystkich sponsorów
Gdzie mają się zgłosić? Do parafii?
do parafii, do kancelarii parafialnej.
Na tyle, na ile mogą, na tyle, ile potrafią. Nie ukrywam, że też pani redaktor do niektórych sponsorów będę zwracał się osobiście, dlatego że, tak jak pani redaktor już zauważyła, jest to wydarzenie cykliczne, więc niektórzy sponsorzy również są cykliczni.
Mhm.
Są takie osoby, firmy, które wręcz po zakończeniu jednego wydarzenia deklarują się, że na przykład mogą następne wesprzeć w takiej czy innej formie.
Już pytają się o kolejne. W następnym roku jakie planujecie? Bo wiem, że już w tym roku no jest koniec października, został do końca roku listopad, później grudzień, wiadomo, w grudniu święta Bożego Narodzenia.
Tak.
W następnym roku jakie planujecie wydarzenia w parafii? Macie już jakiś taki plan?
Pani redaktor, zanim jeszcze przejdą do wydarzenia parafialne, planujemy jakieś działania z wolontariatem i z Caritas w szkole podstawowej numer 14.
Mhm.
Chcemy zauważyć bezdomnych też w naszym mieście, jak również małe dzieci w domu dziecka, ale to są plany, które jeszcze powiedzmy gdzieś tam staramy się bardziej precyzować.
Mhm.
Jesteśmy na etapie pomysłów.
Mhm.
Czas świąt, jak pani redaktor wspomniała, to dzieła Caritas parafialnego, to również jest zaangażowanie dzieci, młodzieży. Staramy się również w czasie Adwentu nabożeństwa adwentowe, roraty z dziećmi, z udziałem dzieci.
Mhm.
Taką tradycją jest, że od tamtego roku, że po nabożeństwie roratnim w sobotę zapraszamy dzieci na słodki posiłek. Staramy się pokazać im może czasy nie tylko rodziców, ale jeszcze dziadków, że jakiś tam bułka posmarowana, jakieś tam kakao, takie rzeczy.
Mhm. <laughs>
Żeby to był czas i oni też również bardzo uczestniczą w tym chętnie. Zarówno rodzice, jak i dzieci. Dla nich jest coś nowego, nie? Że kończy się msza święta i oni wiedzą, że jeszcze idziemy na to wspólne śniadanie.
Na jedzonko. A w następnym roku na pewno te dwa wydarzenia, o których przed chwilą rozmawialiśmy, czyli Lostariada, Bal Wszystkich Świętych.
Ja myślę, panie redaktor, że tak, że te dwa na pewno będziemy starali się pielęgnować. Zobaczymy. Podejrzewam, że może jeszcze w czasie tego, w tym przyszłym roku znajdzie się jakieś inne wydarzenie, które też będzie gdzieś tam zachęcało nas do wspólnego bycia z sobą.
To ja bardzo serdecznie zapraszam wtedy księdza do mnie do studia, opowiemy o nim. Proszę Państwa, jeżeli macie dzieci, które chciałyby udać się na Bal Wszystkich Świętych, organizowany przez parafię Najświętszego Zbawiciela we Włocławku, plus Szkołę Podstawową nr 14 przy ulicy Bukowej, to można się zapisać, ale tak jak ksiądz Sławek tutaj powiedział, żadne dziecko nie zostanie odesłane bez zapisu.
Tak. O.
Dzieci mogą się bawić między 17 a 19. Można, ale nie trzeba przebrać się.
Tak.
Ok? I będą jakieś słodycze. I zabawy z DJ-em, i konkursy.
Będą słodycze. Tak, zabawy z DJ-em i konkursy na pewno.
Bardzo serdecznie dziękuję. Ksiądz Sławomir Wysocki z parafii Najświętszego Zbawiciela, moim gościem w programie Studio Karolina.
Dziękuję bardzo serdecznie, panie.
Dziękuję.